Cześć, witajcie, tutaj Maciek i Klocki. Dzisiaj taki materiał podsumowujący. Zazwyczaj puszczam te zestawienia minifigurek trochę później, ale w gruncie rzeczy w tym roku już nie ma na co czekać. Wszystko, co jest najciekawsze, podejrzewam, że już jest w moich łapkach, więc chciałbym wam to zaprezentować. Słuchajcie, rok 2020. Rok trudny, rok ciekawy. Ciężko mi tak naprawdę się absolutnie z wszystkiego cieszyć, no bo na świecie trwoga, pożoga, wirusy, protesty i tak dalej, i tak dalej. Trzeba po prostu patrzeć pod nogi i gdzieś tam już zaczynają biegać dzieciaki, a ja tak sobie w lesie zdjąłem maseczkę, więc szybko muszę nagrać tą wejściówkę. Co się udało? Na pewno występ w LEGO Masters. Wielki sukces, że udało się tam dostać. No, udało się też nawiązać fajną, stałą współpracę. To widzicie na intro, więc nie będę już się powtarzał. Udało się też zweryfikować, pozyskać nowe klockowe przyjaźnie, a to jest zawsze cenne. No i oby tak dalej, tylko żałuję, że trochę doktorat w tym roku leży odłogiem, ale mam nadzieję, że to się zmieni. Bóg mi świadkiem, promotorze, jeszcze dam radę. Lećmy na przegląd! Ale zanim przejdziemy do mojego subiektywnego zestawienia, no to trzy takie ciekawostki, które w tym roku się pojawiły, a które warto odnotować. Tego interaktywnego Mario już na pewno dobrze znacie, bo kilka makiet z nim powstało, kilka jeszcze powstanie. Centaury z LEGO Harry Potter dostaliśmy prześwietne odlewy. Wróćcie do tej recenzji, jeżeli chcecie przyjrzeć się z bliska. No i Minionki, to jest bardzo ważna licencja, chyba nawet ważniejsza niż ta ulica Sezamkowa, ale swoją drogą tego ciasteczkowego potwora kiedyś sobie na Bricklinku zakupię. Rozpocznijmy nasze zestawienie od różowego Zejna z zestawu LEGO Ninjago Sklep dla graczy. Jest to postać zabawna, postać, której potrzebowaliśmy, jest urocza w odbiorze, to po prostu zaledwie przemalowany strój, ale ja lubię takie smaczki i nawet nie wiedziałem, że potrzebujemy różowego ninja w naszej ekipie. <laughs> Co sądzicie? Ten wytatuowany pirat z zestawu LEGO Ideas Piraci z Zatoki Barakut to jeden z najlepszych piratów ever, przynajmniej moim zdaniem, a wszystko dzięki tym tatuażom. Tutaj trzeba go odchylić, no bo pięknie się prezentuje ten statek na plecach. Ta postać nie zasługuje może na wyższą lokatę, dlatego że spodnie są takie zwyczajne i w sumie tą główkę też już widzieliśmy, ale jednak tors tutaj robi całą robotę. Zresztą ten zestaw Piraci w Zatoce Barakut, no to on chyba jest jednym z lepszych w tym roku. Kingsley Shacklebolt to jest oczywiście postać z drugiej serii kolekcjonerskich minifigurek z LEGO Harry Potter. Może zabierzmy już tą miotłę, bo to nie jest jakiś element wyjątkowy, ale jeżeli chodzi o akcesoria, o taki ogólny wygląd tej postaci, to jest świetnie. Niekoniecznie na plecach, bo tutaj ten nadruk jest dość zwyczajny, no ale ta jakby toga, peleryna, świetna rzecz i na dodatek ta czapeczka.
Fajnie tak nadrukowana. Ten sam motyw gdzieś tutaj pojawia się przy rękawach i dla mnie to jest taki świetny zamorski czarodziej. On tutaj się na pewno sprawdzi. Na dodatek ta czapeczka, zobaczcie, ona nie leży prosto. Zawsze można delikatnie zmienić wygląd tej postaci tutaj przez odpowiednią manipulację. O, na przykład w ten sposób, chociaż tak akurat wygląda ciekawo. Zaraz za członkiem zakonu Feniksa ustawiłbym burmistrza Fleka z zestawu LEGO City Rynek. A dlaczego? Przecież kukurydza już kiedyś się pojawiła właśnie jako strój, ale powiem wam, że po pierwsze ta jest ciemniejsza, a tutaj jeszcze pod tą kukurydzą mamy świetny taki zielony, ciemnozielony garnitur oraz tą wstęgę burmistrza. Bardzo fajnie, szkoda tylko, że w tym zestawie nie mieliśmy również włosów dla tego bohatera, bo on wcale nie jest łysy, a jak zdejmie ten gumowy kostium, no to musi być łysolem. Dalej niech może będzie Jay z niebieskiego automatu do gry. Już wam tłumaczę dlaczego. No prześwietne takie mocno zmierzwione białe włosy i dobry strój dla muzyka. No tutaj akurat jest dużo takich cekinów, jakichś takich delikatnie błyszczących się elementów. Taka jakaś zielonkawa, a właściwie jasno-niebieska, błękitna skóra to naprawdę nadaje charakteru tej postaci i jak najbardziej jako muzyk to się nadaje. No i na dodatek mamy też taki zwyczajny wyraz twarzy, nie tylko ten bardzo rozśpiewany. Lokata 15 niech przypadnie temu animatorowi, który przebrał się za szczura, a pochodzi z chińskiego zestawu okolicznościowego o nazwie Taniec Lwa. Bardzo fajne przebranie, zauważcie, że tutaj też jest sporo takiego chińskiego tradycyjnego stroju, no i ten czerwony lampionik, ewentualnie pojemnik na drobne pieniądze dla tancerzy. Hełm tutaj jest naprawdę uroczy, no i w ogóle jakoś dużą sympatię wzbudza właśnie ta postać. Pora na Manbata z mobilnej bazy Batmana. Oczywiście takich nietoperzy to było w LEGO trochę, różne czarne, brązowe i ostatnio nawet pokazałem wam to na Instagramie, ale z drugiej strony no ten jest jakoś tak dobrze zrobiony, albinos, jeszcze wcześniej go nie mieliśmy, no i na dodatek dosyć szczegółowe spodnie. Do tego taki przestraszony wyraz twarzy, no po prostu podoba mi się ta minifigurka. Dumbledore z drugiej serii kolekcjonerskich minifigurek LEGO Harry Potter. Musiałem trochę oddalić kadr, żeby tutaj nic nam nie obcięło. I to jest już druga postać z tej kolekcji. Oczywiście tam było ich więcej, bardzo ciekawych. Zresztą te akcesoria tam miażdżą, zerknijcie tylko, no. Tutaj moglibyśmy wiele, wiele postaci umieścić, ale wydaje mi się, że tak wysoką lokatę Dumbledore <laughs> zawdzięcza swojemu ptakowi. Jakkolwiek dziwnie by to nie zabrzmiało, ale potrzebowaliśmy takiego Fawkesa, który wygląda naprawdę dobrze. No i jeszcze ta wiśniowa szata, która jest bardzo starannie nadrukowana. Nieźle, naprawdę nieźle.
Ahsoka Tano z zestawu LEGO Star Wars AAT. Dawno nie mieliśmy tej postaci w żadnym seciku, dlatego zdecydowałem się ją tutaj umieścić. Pomarańczowa, charakterystyczna skóra, na głowie zamiast włosów leku, w jej przypadku takie biało-niebieskie, no i ten ciekawy styl walki dwoma mieczami. Świetna, naprawdę świetna postać. Tutaj muszę się Wam przyznać, miałem duży dylemat, kogo wybrać, bo te figurki z LEGO Star Wars potrafią zmiażdżyć wykonaniem i specjalnie dla fanów tego uniwersum tutaj jeszcze na takim wspólnym kadrze kilka sztuk, kilka figurek, które rozważałem właśnie na to miejsce Ahsoki. Wonder Woman w złotej zbroi z zestawu, w którym wspaniała kobieta walczy z Cheetą. No, jest również lasso prawdy i bardzo, bardzo ładny strój. Gdyby tylko te włosy tak tutaj nie odstawały przez te skrzydła, byłoby naprawdę fajnie, bo w tej wersji wygląda to trochę nienaturalnie, ale i tak, no musiałem umieścić właśnie tą figurkę tutaj, na takiej wysokiej pozycji w moim zestawieniu. Otwieramy pierwszą dychę, no i tutaj muzyk z instrumentem będącym połączeniem keyboardu oraz gitary. Gitar, tak to się chyba nazywa, on pochodzi z 20. serii kolekcjonerskich minifigurek i powiem Wam, nie tylko ten instrument tutaj robi wrażenie, a także ten nadruk tutaj na plecach. Wyraźnie to jest jakaś trasa koncertowa, no i różowe spodnie, naprawdę dobra stylowa, rozśpiewana twarz, jest również taki zwyczajny wyraz twarzy i niezła fryzura na takiego piłkarza z lat 70. No, powiem Wam szczerze, wszystkie dziewuchy jego. 20. seria kolekcjonerskich minifigurek przypadła mi do gustu, więc spodziewajcie się kilku reprezentantów, no jeden już był, a tutaj kolejną minifigurkę chciałbym zaprosić, czyli chłopca z piniatą. No i ta piniata prezentuje się rewelacyjnie, to może być idealna zabawka do jakiegoś pokoju chłopięcego, no naprawdę multum możliwości, prześwietne sombrero i tutaj jeszcze się kryje fajny, przyjemny uśmiech, ale nie o uśmiech tu chodzi, tylko o to wszystko, co ta minifigurka posiada. Świetne poncho, naprawdę. A jeszcze jakbyśmy zwrócili uwagę na ten motyw takich drobnych instrumentów, jak one się w Meksyku nazywają? Marakasy? Coś takiego. Szkoda tylko, że ten kijaszek nie jest jakiś specjalny, tylko po prostu taki brązowy drążek, ale nie można mieć wszystkiego. I tak ten chłopczyk robi robotę. Ósma lokata dla rycerza herbu Kruka z 20. serii kolekcjonerskich minifigur, ale spokojnie, to ostatni przedstawiciel tej kolekcji. I co tutaj mnie najbardziej ujęło? No zerknijcie tylko na ten dobór kolorystyki. Czerń rewelacyjnie prezentuje się z pomarańczowym i na dodatek mamy tutaj taki akcent wiśniowy, czyli wszystko to, co lubię. Dobrze odlany miecz i powiem Wam, grupo Lego, wreszcie dajcie nam jakąś serię zamkową, bo wszyscy tego potrzebujemy. Wyobraźcie sobie, jak ten rycerz świetnie komponowałby się na przykład z Multem, z LEGO Ninjago, no i oni by mogli stworzyć naprawdę fajną makietę, taką w stylu fantasy.
W sumie to tego Murta tutaj ex aequo na 8. pozycji chciałbym umieścić. Poznajcie Scotta, czyli zdolnego mechanika ze świata Prime Empire, który również jest do wyciągnięcia z zestawu Sklep dla graczy. Ja wiem, że on w gruncie rzeczy jest bardzo podobny do Jacka z LEGO Hidden Side, szczególnie w tej wersji po drugiej stronie, ale tutaj tylko zerknijcie na tył i ten nadruk smoka, który jakby pożera własny ogon. No nieźle. Alternatywny wyraz twarzy to taka fajna maska i przypomina to trochę sezon Łowców Smoków i powiem wam, ta stylistyka mnie przekonuje. Jakieś kryształki tutaj jeszcze na głowie i ta czapa, taka trochę ponura, czarny kaptur, to wszystko ze sobą świetnie współgra. Już, już jesteśmy coraz bliżej pudła, czyli będzie coraz więcej kontrowersji, ale w sumie tak to jest w życiu. W gruncie rzeczy życie to jeden wielki absurd i pasmo kontrowersji. No i tutaj mamy Cheetę, ale nie tą z zestawu ze wspaniałą kobietą, tylko tą z kolekcjonerskich minifigurek DC. Dlaczego? No dlatego, że mamy prześwietny komiksowy worek z forsą, a także nadruki praktycznie na każdej części ciała. Czy wy to widzicie? Na ogonie, na stopach, na bokach rąk, na bokach nóg, na całym, całym hełmie i powiem wam, podoba mi się ta koncepcja, że ta postać również może być takim przebranym zwierzakiem, ale równie dobrze groźnym złoczyńcą. Król mórz z minifigurek kolekcjonerskich DC. Niektórzy nie chcecie go nazywać Aquamanem, ale w oficjalnych materiałach pod tą nazwą funkcjonuje. No i powiem wam, co tutaj się wyróżnia. Pistacjowa ryba, świetny hak, który nie jest takim zwyczajnym pirackim hakiem, a dedykowanym elementem. No i ten tors idealny dla gladiatora. Jedna ręka taka no, okuta jakąś blachą czy też naramiennikiem. Świetnie to się prezentuje. Mamy też alternatywny wyraz twarzy, mamy całkiem dobrze nadrukowane spodnie, więc myślę, że nie muszę dalej uzasadniać wyboru piątej lokaty, ale powiem wam, tam było wielu, wielu kandydatów do zajęcia tego miejsca, bo ta seria była nieprzeciętnie udana. Już, już, spokojnie, za chwilę poznacie podium na rok 2020, ale najpierw chciałbym wam odświeżyć pamięć i zaprezentować księżniczkę Iron Fan z Monkie Kida oczywiście, wiecie, z tego byczego mecha. Orientalna suknia, dobrze wykonana, delikatnie odsłonięty brzuch, no i te ozdoby, świetnie upięte włosy. Tutaj mamy takie jakby rogi, jest jeszcze miejsce na naramienniki i tylko szkoda, że w tym właśnie miejscu na dole na sukni nie zrobiono jakiegoś nadruku. No i mamy ten ciekawie wyglądający proporzec. Pokażesz go nam, czy nie pokażesz? Chyba pokażę. Nieźle, to na pewno da radę gdzieś wykorzystać.
Moim skromnym zdaniem na trzecią lokatę zasługuje ten duch z zamku LEGO Hidden Side. Tajemniczego zamku dodajmy, a nazywa on się Neymar Rim. Zazwyczaj mi się myli z Raymanem albo tym piłkarzem, co wiecie, ciągle się tam gdzieś przewraca. W każdym razie, do rzeczy, tutaj ten odlew jest świetny i on będzie wykorzystywany w tej nadchodzącej fali zestawów i bardzo, bardzo dobrze. Szata też niezwykle precyzyjnie wykonana i na dodatek te naramienniki, które pozwalają na przykład tutaj zamontować, no powiedzmy, skrzydła nietoperza. Wtedy prezentowałoby się to jeszcze fajniej. Cera taka grobowa, idealnie dobrana. No i pokażę Wam jeszcze szczegóły tej szaty, bo w końcu ten materiał jest taki podsumowujący, to musimy się temu trochę przyjrzeć. Czy zasługuje na trzecie miejsce? Wydaje mi się, że tak. Drugie miejsce dla szkieletowego czarownika z lochów, który również występuje przy tym kościanym smoku. I dlaczego, zapytacie? Ano dlatego, że podobają mi się te dziwaczne, tajemnicze, zielone symbole na długiej, powłóczystej czarnej szacie. No księdzu Natankowi chyba by się to nie spodobało. Do tego dostajemy nietoperze skrzydła, ale przede wszystkim fajny artefakt, czyli taką zieloną czachę. Z tego co pamiętam, to jest to czaszka jakiegoś innego czarnoksiężnika, no i ten wystrzępiony kapelusik. Och, niezły motyw do jakiś makiet anime, manga, coś takiego. Ideolo, naprawdę fajnie i przypomina to też trochę takich weneckich lekarzy w czasie zarazy. No, to jest na pewno ten nurt. Szkoda tylko, że ta główka trochę pachnie Garmadonem, ale i tak z daleka ta postać jest idealnym, czarnym, mrocznym charakterem. Panie i panowie, to może chwila oklasków dla tegorocznego zwycięzcy, czyli Pajęczej Królowej z zestawu Monkie Kid, oczywiście motorówka San Diego. Tak jest, należy jej się. A dlaczego? To jest zawsze pewien zakres subiektywizmu, ale zerknijcie tylko, jak to jest dobrze zaprojektowane. No taka fioletowa diablica, która na dodatek ma świetnie zrobioną broń, a czasem takie składaki wyglądają paskudnie. Tutaj jednak to ma ręce i nogi. No i zróbmy kilka zbliżeń właśnie na tą szatę, bo motyw pajęczyny tam jest silnie obecny. I moglibyśmy tylko ponarzekać, że z tyłu na tej szacie nie ma nadruku. Szkoda. Szkoda, ale tylko Dumbledore miał tutaj coś ciekawego, to grupa LEGO też musi poprawić. Gumowy hełm bardzo, bardzo dobrze. Motyw pająka tutaj jest wszędzie obecny i to mi się jak najbardziej podoba. No nie wiem, co się dzieje, ale wszystkie trzy postacie, które wybrałem, mają jakieś takie złowrogie konotacje. Po prostu są dobrze zaprojektowane. Mam nadzieję, że to nie świadczy o niczym innym.
No i to tyle z mojej strony, jeżeli chodzi o ten film. Mam nadzieję, że to top 20 Wam się spodobało, ale idę o zakład, że o kimś tutaj zapomniałem i są takie minifigurki, których później będę żałował, że ich nie umieściłem właśnie w tym zestawieniu, więc od tego są komentarze, no i trochę sobie podyskutujmy. Piszcie, jak Wam się podobało, czy podjąłem dobre wybory, czy coś tutaj byście poprzestawiali. Hej, hej, hej i do zobaczenia w kolejnych dniach.